Bakłażany i romanse.
Ty przyszedłeś do nas, do mnie konkretnie, z taką informacją, że właśnie miałeś taką sytuację, że siedziałeś w związku za długo i było nie tak.
Ona chciała mieć mnie blisko siebie, ale nic... Wiesz, jak to się... Już byłem za blisko, to wiesz, to dalej dystansowała, nie? I później to już było tak, że codziennie tak potrafiła, wiesz, nie? Dzień w dzień.
Wampir energetyczny.
Chłopie, no max.
Artur mi kiedyś opowiadał, jak jeszcze ze mną ćwiczył, bo potem oczywiście przestał. Opowiadał mi, że on poznał takiego wampira energetycznego, chłopa w sensie. I to właśnie ten wampir energetyczny go w tego Ubera go wkręcił, że on tam jeździł na tym Uberze, potem go jakoś tam maltretował na ostro. Także zdarzają się takie kurwa przypadki.
Tak, niezależnie od płci, tylko że jak chłop cię trafi, ci się, no to nie masz przynajmniej tego, że on cię tam jebie człowieku, wiesz. Kobieta ma dostęp do takich bardzo delikatnych sfer. Miłostki, srostki, gdzie ty kurwa znikasz?
A już jestem.
A co to takie kurwa znikanie?
A to widzisz, magik, no.
Magik kurwa?
Ty 27 lat masz, tak?
Tak.
To akurat, że się zajebać, to jak skończymy gadać.
<laughs>
<laughs> No, jak wyglądały twoje poprzednie relacje z kobietami?
Klub Kurta Cobaina.
Miałeś jakieś dłuższe sytuacje, czy to jest taka pierwsza?
No tak, miałem 7-letnią relację.
Siedmioletnią?
O kurwa.
Kurwa.
W chuja przywaliłeś, czy ona?
Przeprowadziłem się.
Ale z własnej woli czy z rodzicami?
Ona nie, z własnej woli.
No dobra, czyli jakby to była twoja decyzja, a ona się pytała, a jestem gdzieś w twoim scenariuszu?
No oczywiście, no, na dworzec mnie odprowadziła przecież.
No.
Ja wtedy byłem przeciwieństwem. Teraz ja jestem tą osobą.
A, czyli ty najpierw byłeś chujem, a teraz pizdą. To jest o to chodzi.
A teraz pizdą, tak, dokładnie.
To wróć do korzeni, mój drogi.
Wróć do chuja, do korzenia.
Kochaniutki, przypomnij se tego rumianego chłopca, który miał takie so long, bitch!
No,
<laughs>
Taka jest prawda.
Stawiałeś wtedy na siebie, ty byłeś w centrum swojego wszechświata, mówisz, wyjeżdża.
no tak.
No tak, no i kurwa, to jest
To moja droga, to moje życie. Ej. No. Dzięki, że mi to przypomnieliście, panowie.
bez kitu. No dobra, kolega.
Słuchamy.
No to dawaj.
Mam pytanie. Czy dobrze mniemam, że Paweł znika, gdy pije?
Paweł znika, jak mi ciągnie druta.
Tak. Tabakę wciągam, patrz. Widzisz?
A
I to ohydnie wygląda, jakbym jakieś brązowe gówno.
No ale...
znam tu trochę. Słaba jest. Waliliście rapę kiedyś?
Rapę?
No, rape.
Jak?
<laughs> Ja się śmieję, że to jest rape, bo ci mózg.
Nie. Ja rape tylko robię.
To jest amazońska tabaka robiona przez szamanów z Amazonii właśnie.
No to wyślij mi kiedyś, bo ja nie mam, nie da się tego tutaj dostać, gdzie ja jestem.
A i ty jest takie strzelanie z takiej rurki, że ja mu...
Tej rurki, dokładnie, no. Albo komuś, albo sobie. Ja tylko sobie aplikowałem.
Zajebiście.
No ale to jest, no, rape mózgu, no.
Jakbym ja był na twoim miejscu, już nie, zupełnie nie, bo już wyjeżdżasz z tej Polski, prawda?
Dawaj do Warszawy.
Już jesteś przyzwyczajony do takiego życia emigranta, nie? Dobrze myślę?
No nie, właśnie nie. Męczę się w wyjazdach, chciałbym wrócić.
Nie jesteś przyzwyczajony? No nie, mordo, nie rób tego.
Tylko że...
Ty jak Mickiewicz jesteś, wpłynąłem na suchego przestwór oceanu.
Wóz nurza się w zieloność, jak łódka brodzi.
On tęskni za Polską.
Naprawdę?
Tak.
No jak? Co?
Kurwa, ryju, poszukaj jakiejś takiej kurwa, takiej niekoniecznie grubaski, ale żeby była taka głupia trochę, że naiwna.
Grubaski. Grubaski, proszę.
Ja, tak jak Arturowi, takiej dziewczyny ze wsi, trochę upośledzonej. <laughs>
Nie, mordo, nie musi być upośledzona. Artur musi upośledzoną, bo on ma 50 lat, upośledzoną Polkę znaleźć. To jest też sytuacja, że Polkę. Artur jest w Polsce i on musi znaleźć Polkę.
Ze wsi.
To nie o to chodzi, że ty musisz już zbyć z tą typiarą, tylko naturalizuj się, tam 5 lat musisz z nią posiedzieć. I wiesz, i już tam siedź, tam będzie zajebiście.
Ta.
Nie, naprawdę, stary, bo poza tym ty jesteś z Pomorza, tak? Dobrze pamiętam?
Tak.
No to i tak wy jesteście Niemcy, kurwa.
<laughs>
Tak.
Nie, ale stary, ja nie mówię tego po to, żeby ci pocisnąć, kurwa. Ja mam rodzinę na Podlasiu i to są Ruscy, kurwa. Oni mu...
Ale ja się nie czuję ani tym, ani tym, ja się czuję Polakiem.
Ale co to znaczy, kurwa?
Ja Polak.
Bo Polak jestem!
Nie, ja Słowianin.
Bo Polak jestem!
To był tylko klip, krótki klip, a możesz kupić cały odcinek. Gdzie to zrobić? Pod linkiem. Którym linkiem? Tym, co widzisz na ekranie, a skąd wiesz, że tu, a może tu? Więc właśnie tam bardziej, tam wchodzisz, tam płacisz, tam oglądasz. Jak to zrobić? Normalnie klikasz.